No cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku e, o halo słonecznym. Zapraszam do oglądania. Halo, czyli taka tęcza dookoła tego słońca, ona jest tylko i wyłącznie zjawiskiem optycznym. E, no i ona powstaje przez to, że promienie słoneczne odbijają się w lodzie, a więc jest to tylko i wyłącznie zjawisko fizyczne, yy, optyczne, czyli że nic takiego nie istnieje. Najczęściej występuje tak zwane małe halo i to jest o rozmiarze kątowym dwadzieścia dwa stopnie. I tam to jest dlatego, że kąt załamania na y, tych kryształkach lodu wynosi sześćdziesiąt stopni, ale to jest bardzo duże halo i szczerze nie jestem w stanie określić, y, co to za halo. Na pewno jedno z tych większych. Um, a więc no. Dużo rzadsze jest rzadkie, duże halo o rozmiarze kątowym czterdzieści sześć stopni. Halo samo w sobie jak jest robione, co nie? To ono oznacza przeważnie nagłe pogorszenie pogody. Po prostu pogoda się pogorszy. O Boże, czyli że będzie padać. No trudno. W dzisiejszym odcinku to tyle, a więc no, żegnajcie, nara.